Dokładnie dwadzieścia dwa lata temu utworzono województwo kujawsko-pomorskie. Tegoroczne uroczystości święta województwa odbyły się w Bydgoszczy, a zainaugurowała je msza święta w bazylice pod wezwaniem świętego Wincentego a Paulo w intencji mieszkańców województwa. Kulminacyjnym punktem obchodów była uroczysta trzydziesta trzecia sesja Sejmiku Województwa.
Otwieram trzydziestą trzecią uroczystą sesję Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Obrady zorganizowano w historycznym gmachu Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy imienia Ignacego Jana Paderewskiego.
Dzisiejsza uroczysta sesja Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego była inna niż te poprzednie, chociażby z tego powodu, że obostrzenia, które są wprowadzone, nie pozwoliły na organizację wielkich plenerowych koncertów, które do tej pory mieliśmy. Jeżeli chodzi o pandemię, nauczyła ona nas na pewno empatii, nas jako ludzi. Natomiast samorządowców nauczyła tego, że muszą bardzo szybko reagować na to, komu i gdzie pomóc.
W wielu przypadkach doświadczyliśmy pozytywnych efektów tej edukacji, bo nauczyliśmy się pracować zdalnie, używać lepiej, korzystać lepiej z internetu, najnowocześniejszych narzędzi pracy.
Szczególne podziękowania skierowano do medyków pracujących w szpitalach jednoimiennych i na oddziałach covidowych, a także do personelu całodobowych domów opieki nad osobami niesamodzielnymi oraz służb sanitarno-epidemiologicznych i mundurowych.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo.
Przedstawicielom blisko stu instytucji i służb w całym regionie zaangażowanych w walkę z epidemią COVID dziewiętnaście wręczono podziękowania.
Plan antykowidowy zakładał, że dziewięćset dziesięć milionów pójdzie właśnie między innymi na służbę zdrowia, na gospodarkę i na społeczeństwo.
Ostatnie miesiące były wymagające dla samorządowców. Pandemia przeorganizowała pracę radnych, ale ich nie zatrzymała.
U nas w województwie to było bardzo dobrze zorganizowane i właściwie od samego początku, czyli od marca dwa tysiące dwudziestego roku, nie było żadnych problemów z prowadzeniem obrad sesji oraz posiedzeń komisji Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został ogłoszony w województwie kujawsko-pomorskim rokiem Wandy Błeńskiej. Uroczystej sesji towarzyszyła przygotowana przez toruńską Książnicę Kopernikańską wystawa poświęcona tej lekarce, a jednym z punktów programu uroczystości był wykład, który wygłosił profesor Michał Białkowski z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
To jest przede wszystkim wzór, który jest skierowany dla szerokiej grupy służby zdrowia, wszelkich zawodów, lekarzy, pielęgniarek, sanitariuszy, ratowników. Człowiek, który swoje całe życie Poświęcił, poświęcił leczeniu chorych na trąd.
Obchody Święta Województwa Kujawsko-Pomorskiego uświetnione zostały koncertem Orkiestry Kameralnej Filharmonii Pomorskiej Capella Bydgostiensis. Święto Województwa Kujawsko-Pomorskiego zostało ustanowione w dwa tysiące ósmym roku. Obchodzone jest siódmego czerwca w rocznicę pielgrzymek papieża Polaka na Kujawy i Pomorze.